Dzisiaj otwieramy siódmą paczkę z mojego książkowego kalendarza adwentowego. Dla przypomnienia, wczoraj znalazłam w nim siedem tomów w poszukiwaniu straconego czasu Marcela Prousta. Chyba dla równowagi książka ukryta w paczce numer siedem jest raczej niewielka. Do dzieła. Jak zwykle tylko jedna szansa na odpakowanie i pokazanie Wam takiego mojego pierwszego wrażenia. Tym razem trafiam na wyjątkowo mocną taśmę klejącą. Jest coś starszego. Święta Helena, Mała Wyspa, okładka Norblina. O, teraz nam się nie błyszczy, jak przypuszczam. Książka znalazła się w moim kalendarzu adwentowym głównie ze względu na okładkę Stefana Norblina, bo jego ilustracje uwielbiam. Święta Helena, Mała Wyspa, książka wydana w serii Biblioteka Groszowa. Dla zaintrygowanych kilka informacji ze strony tytułowej i pewnie pokażę Wam też kilka rysunków, które ukryły się tutaj w środku. O, proszę bardzo, rysunki niewielkie i też takie nieco większe. Mamy sygnaturę. O, i może taki. Nie znalazłam nigdzie opisu, więc mogę jedynie zgadywać, że jest to opowieść z życia Napoleona.